Więcej zadań wraz z rozwiązaniami znajdziecie na stronie matzadanie.pl. Zapraszam. Zadanie dziewiąte. Zapisz wyrażenie nie używając symbolu wartości bezwzględnej. Podaj to wyrażenie w najprostszej postaci. No i mamy cztery podpunkty. W podpunkcie A nasze wyrażenie ma taką postać, no i wiemy, że a należy do przedziału domkniętego od 0 do 1. Najpierw musimy ustalić znaki wyrażeń znajdujących się w wartościach bezwzględnych. Zatem wyrażenie a minus 2 dla a należącego do przedziału od 0 do 1 na pewno jest liczbą ujemną, ponieważ 1 odjąć 2 to minus 1. Wyrażenie a plus 2 na pewno jest większe od 0, ponieważ a jest od 0 do 1, czyli tutaj mamy liczbę dodatnią. No i trzecie wyrażenie a minus 1. Tutaj to wyrażenie może przyjąć albo wartość mniejszą od 0, jeśli wstawimy ułamek lub 0, lub może przyjąć dokładnie 0, jeśli za a przyjmiemy jedynkę, ponieważ tu mamy przedział domknięty. No i teraz tak. Korzystamy z definicji podczas opuszczania wartości bezwzględnych. Wiemy, że definicja mówi tyle, że jeżeli wyrażenie pod wartością bezwzględną jest większe lub równe 0, to wówczas nic nie zmieniamy. Natomiast jeżeli wyrażenie pod wartością bezwzględną jest mniejsze od 0, wówczas przed wyrażeniem wstawiamy minus. No i teraz popatrzmy, w tych dwóch pierwszych wyrażeniach nie mamy problemu, bo tu mamy wyrażenie mniejsze od zera, tu mamy wyrażenie większe od zera. Natomiast w tym przypadku mamy albo wyrażenie, które jest mniejsze od zera i wówczas musimy dostawić minus, albo mamy wyrażenie, które jest równe 0 i wówczas opuszczamy wartość bezwzględną bez zmiany znaków. Czyli w tym momencie musimy rozpatrzyć dwa przypadki. Pierwsze to a minus 2 jest mniejsze od 0, a plus 2 jest większe od 0 i a minus 1 jest mniejsze od 0. I drugi przypadek a minus 2 jest mniejsze od 0, a plus 2 jest większe od 0, a a minus 1 jest równe 0. Zatem w pierwszym przypadku, w pierwszym wyrażeniu zmieniamy znak, czyli dostawiamy minus. W drugim wyrażeniu nie zmieniamy, czyli po prostu zamieniam wartość bezwzględną na nawias. I w trzecim wyrażeniu wstawiamy minus przed wyrażeniem, czyli minus i a minus 1 w nawiasie. No i teraz popatrzmy. Najpierw minus zostawiam przed tym nawiasem i wykonuję mnożenie tych dwóch nawiasów. Zatem a razy a to a do potęgi drugiej i minus 2 razy 2 To będzie minus 2 do potęgi drugiej, ponieważ tu mamy wzór skróconego mnożenia. Widzimy, że w pierwszym mamy odejmowanie, w drugim dodawanie dwóch takich samych elementów. No i w drugim nawiasie tutaj najpierw minus przed nawiasem zmienia nam znaki w nawiasie. W nawiasie miałem a, czyli po opuszczeniu mam minus a, no i w nawiasie miałem minus 1, więc po opuszczeniu nawiasu plus 1. Wykonuję potęgowanie, a kwadrat z minusem daje nam minus a kwadrat. Tutaj mamy minus 2 do kwadratu, czyli inaczej mówiąc minus 4 i ten minus zmienia nam znak przy wyrazie w nawiasie, czyli mamy plus 4. No i wykonuję mnożenie minus 3 razy minus a to plus 3a i minus 3 razy 1 to minus 3. Wykonujemy redukcję wyrazów podobnych, minus a kwadrat przepisujemy, 4 odjąć 3 to 1, no i plus 3a przepisujemy. Czyli tak by wyglądało nasze wyrażenie w tym przypadku. Natomiast w przypadku, kiedy a minus 1 będzie równe 0, wówczas przy tej ostatniej wartości bezwzględnej nie zmieniamy znaku, a reszta zachowuje się w ten sam sposób, czyli tym razem będę miał minus 3 razy a minus 1. No i teraz ponownie korzystamy ze wzoru skróconego mnożenia, czyli tu mamy dokładnie to samo, natomiast podczas tego mnożenia otrzymujemy minus 3 razy a to minus 3a i minus 3 razy minus 1 to plus 3. Opuszczamy nawias i wykonujemy redukcję wyrazów podobnych, czyli minus a kwadrat nam zostaje, minus 3a zostaje, natomiast 4 plus 3 daje nam 7. W podpunkcie b mamy cztery wartości bezwzględne. Wiemy, że a należy do przedziału domkniętego od 3 do plus nieskończoności. No więc teraz określamy znaki wyrażeń pod wartościami względnymi, bezwzględnymi <laughs> oczywiście. Najpierw wyrażenie a plus 3. No widzimy, że a jest dodatnie, czyli to na pewno jest liczba większa od zera. Teraz a minus 2. Wiemy, że a jest dodatnie i zaczyna się od trójki. 3 minus 2 również daje nam liczbę dodatnią, czyli jest większe od zera. Następne wyrażenie a minus 3. A jest od trójki, czyli może wystąpić tutaj 0 lub liczba większa od zera, ponieważ na przykład jak wezmę czwórkę, 4 minus 3 to 1. No i ostatnie wyrażenie 2 minus a. I tutaj widzimy, że jak wstawimy trójkę, mam 2 minus 3, czyli minus 1, zatem to wyrażenie jest mniejsze od zera. No i teraz stosujemy definicję, czyli opuszczamy wartości bezwzględne. Zatem w pierwszej wartości bezwzględnej nic nie zmieniamy, w drugiej wartości bezwzględnej nic nie zmieniamy, w trzeciej wartości bezwzględnej nic nie zmieniamy, natomiast w czwartej wartości bezwzględnej przed wyrażeniem stawiamy minus. Zatem otrzymuję a plus 3 razy a minus 2 minus a minus 3 razy, no i tutaj, tak jak mówiliśmy, minus 2 minus a.
Najpierw wykonuję mnożenie tych dwóch nawiasów, zatem a razy a to a kwadrat, a razy minus 2 to minus 2a, 3 razy a to 3a i 3 razy minus 2 to minus 6. Minus przepisuję i tutaj wciągamy ten minus do wyrazów w nawiasie, czyli zmieniamy znaki przy tych wyrazach. Miałem w nawiasie plus 2, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus 2. Miałem w nawiasie minus a, więc po opuszczeniu nawiasu plus a. No i teraz wykonuję mnożenie tych dwóch nawiasów. Tutaj całość przepisuję i wykonujemy mnożenie a razy minus 2 to minus 2a, a razy a to a kwadrat, minus 3 razy minus 2 to plus 6 i minus 3 razy a to minus 3a. Teraz opuszczamy nawias, mamy przed nawiasem minus, zatem zmieniam wszystkie znaki przy wyrazach w nawiasie, czyli mieliśmy minus 2a, więc po opuszczeniu mamy plus 2a. Mieliśmy plus a kwadrat, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus a kwadrat. Mieliśmy plus 6, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus 6 i mieliśmy minus 3a, więc po opuszczeniu nawiasu mamy plus 3a. No i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. A kwadrat minus a kwadrat to 0, minus 2a plus 3a to 1a, plus 2a to 3a i plus 3a to 6a. Oraz minus 6 minus 6 daje nam minus 12. I podpunkt C. Mamy trzy wartości bezwzględne. Wiemy, że a należy do przedziału od minus nieskończoności do 2 domknięte. No i popatrzmy. Pierwsze wyrażenie 5 minus a. No jak wstawimy za a dwójkę, wówczas mamy 5 minus 2, czyli 3. No i jak wstawimy jakąś liczbę ujemną, mielibyśmy 5 minus minus jakaś liczba, czyli 5 plus coś na pewno jest większe od 0. Kolejna wartość bezwzględna, mamy wyrażenie 4 minus a. No i tutaj podobnie, jak wstawimy dwójkę, mamy 4 minus 2, czyli 2, zatem to wyrażenie również jest na pewno większe od 0. No i trzecia wartość bezwzględna, a minus 2. No i tutaj również, popatrzmy, jak wstawię liczbę ujemną, to mam wynik ujemny, czyli na pewno mniejsze od zera. Ale jak wstawimy dwójkę, mamy 2 minus 2, czyli 0. Zatem to wyrażenie jest mniejsze bądź równe 0, czyli tutaj również będą dwa przypadki. Pierwszy przypadek, kiedy a minus 2 będzie mniejsze od 0 i drugi przypadek, kiedy a minus 2 będzie równe 0. No i te dwa przypadki mamy tutaj rozpisane. Zajmiemy się pierwszym, czyli tak, przy pierwszym wyrażeniu i drugim wyrażeniu nic nie zmieniamy, natomiast przy trzeciej wartości bezwzględnej stawiamy minus przed tym wyrażeniem. Zatem otrzymujemy 1 minus a Razy 5 minus a, tu nic nie zmieniamy, minus 4 minus a, tu nic nie zmieniamy, natomiast tutaj stawiamy minus przed nawiasem. No i teraz jedynkę przepisujemy. Tutaj wymnażamy minus a razy 5 to minus 5a, minus a razy minus a to plus a kwadrat. Minus przepisujemy i tutaj wciągam ten minus, czyli zmieniam znaki przy wyrazach w nawiasie. Miałem a, więc po opuszczeniu mamy minus a, miałem minus 2, więc po opuszczeniu nawiasu mam plus 2. Początek wyrażenia przepisujemy, natomiast tutaj wykonujemy mnożenie. Zatem 4 razy minus a to minus 4a, 4 razy 2 to 8, minus a razy minus a to plus a kwadrat i minus a razy 2 to minus 2a. No i teraz opuszczamy nawias, mamy przed nawiasem minus, więc zmieniam znaki przy wszystkich wyrazach w nawiasie. Miałem w nawiasie minus 4a, więc po opuszczeniu nawiasu mamy plus 4a, w nawiasie miałem plus 8, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus 8, w nawiasie miałem plus a kwadrat, więc po opuszczeniu nawiasu mamy minus a kwadrat i w nawiasie miałem minus 2a, więc po opuszczeniu nawiasu mamy plus 2a. No i mogę wykonać redukcję wyrazów podobnych. 1 minus 8 to minus 7, minus 5a plus 4a to minus 1a i plus 2a to 1a, czyli po prostu a. Natomiast a kwadrat minus a kwadrat to 0. No i tak będzie wyglądało nasze wyrażenie w tym przypadku. Teraz drugi przypadek, czyli tutaj w trzecim wyrażeniu mamy wartość równą 0, 2 minus 2 jest równe 0 i wówczas podczas opuszczania tej trzeciej wartości bezwzględnej również nic nie zmieniam, czyli nie zostawiam tego minusa przed wyrażeniem. Zatem cała reszta jest identycznie, natomiast ten trzeci nawias wygląda w następujący sposób. Jest to po prostu to samo, co mieliśmy, czyli a minus 2. No i wykonuję mnożenie tak samo jak poprzednio, czyli ten fragment przepisujemy z poprzedniego przypadku. Natomiast tutaj po wymnożeniu otrzymuję 4 razy a to 4a, 4 razy minus 2 to minus 8, minus a razy a to minus a kwadrat i minus a razy minus 2 to plus 2a. Opuszczamy nawias, minus przed nawiasem zmienia wszystkie znaki w nawiasie, czyli mamy minus 4a plus 8 plus a kwadrat minus 2a. No i wykonuję redukcję wyrazów podobnych. 1 plus 8 to 9, minus 5a minus 4a to minus 9a i minus 2a to minus 11a oraz a kwadrat plus a kwadrat daje nam 2a kwadrat. I podpunkt ostatni.
Mamy tutaj trzy wartości bezwzględne, a należy do przedziału od minus nieskończoności do zera. No i popatrzmy, jak zachowuje się pierwsze wyrażenie. Mamy minus 2 plus 3a. Zatem jak wstawimy 0, mamy minus 2 plus 0, czyli jest to liczba mniejsza od 0, a jak wstawimy coś ujemnego, to tutaj również będzie liczba ujemna, czyli na pewno całe wyrażenie jest mniejsze od 0. Drugie wyrażenie a minus 5. Jak wstawię 0, mam 0 minus 5, czyli liczbę ujemną. Jak wstawię coś ujemnego, również to wyrażenie przyjmie wartość ujemną, czyli na pewno jest mniejsze od zera. Natomiast w tym przypadku trzeciej wartości bezwzględnej mam a. Jeśli za a wstawię liczbę ujemną, wówczas jest mniejsza od zera, ale jeśli wstawię 0, będzie równe 0, czyli mamy również tutaj dwa przypadki. No i w pierwszym przyjmujemy, że pierwsze wyrażenie jest mniejsze od zera, drugie wyrażenie jest mniejsze od zera i trzecie wyrażenie jest mniejsze od zera. Zatem przy wszystkich trzech wyrażeniach muszę postawić minus podczas opuszczania wartości bezwzględnej. No i tak robimy, czyli mamy minus, minus 2 plus 3a. Następnie razy minus a minus 5 oraz minus a plus 5. No i teraz najpierw zmieniam znaki w obydwu tych pierwszych wyrazach w pierwszym nawiasie, czyli mamy plus 2 minus 3a. W ten sposób zgubiliśmy minus. Drugie wyrażenie opuszczam nawias, czyli mamy minus a plus 5. No i w trzecim wyrażeniu minus a plus 5. Wykonuję mnożenie. Tutaj nie będę korzystał ze wzoru skróconego mnożenia, tylko wymnożę sobie te dwa nawiasy. 2 razy minus a to minus 2a, 2 razy 5 to 10, minus 3a razy minus a to plus 3a kwadrat i minus 3a plus 5 to minus 15a. No i wymnażamy przez drugi nawias, czyli mamy minus 2a razy minus a to plus 2a kwadrat, 10 razy minus a to minus 10a, 10 razy 5 to 50, 3a kwadrat razy minus a to minus 3a do potęgi trzeciej, 3a kwadrat razy 5 to 15a kwadrat, minus 15a razy minus a to plus 15a kwadrat i minus 15a razy 5 to minus 75a. Zatem wykonujemy teraz redukcję wyrazów podobnych, czyli mamy 2a kwadrat plus 15a kwadrat plus 15a kwadrat daje nam 32a kwadrat.
Minus 3a do trzeciej przepisujemy. Minus 10a minus 10a to minus 20a i minus 75a to minus 95a oraz zostaje nam liczba 50. No i tak wygląda to wyrażenie w pierwszym przypadku. Teraz w drugim przypadku pierwsze wyrażenie mniejsze od zera, drugie wyrażenie mniejsze od zera, czyli w tych dwóch zmienimy znaki, natomiast przy trzecim nic nie zmieniamy. Zatem początek wygląda podobnie jak w pierwszym przykładzie, w pierwszym przypadku, natomiast ten trzeci nawias wygląda w następujący sposób. Mamy tutaj a plus 5, czyli zapisuję bez zmiany znaku. No i początek mamy identyczny, natomiast tutaj dopiero nastąpią zmiany podczas wymnażania tych dwóch nawiasów, czyli mamy minus 2a razy a to minus 2a kwadrat, minus 2a razy 5 to minus 10a, 10 razy a to 10a, 10 razy 5 to 50, 3a kwadrat razy a to 3a do potęgi trzeciej, 3a kwadrat razy 5 to 15a kwadrat, minus 15a razy a to minus 15a kwadrat i minus 15a razy 5 to minus 75a. No i teraz redukcja wyrazów podobnych. 3a do potęgi trzeciej przepisujemy. Minus 2a kwadrat plus 15a kwadrat to 13a kwadrat i minus 15a kwadrat to minus 2a kwadrat. Teraz minus 10a plus 10a to 0 i tu mamy minus 75a, no i plus 50. Jeśli pomogłem, wyraź swoją opinię w komentarzach, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj mój kanał.